Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana, i takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziwne jest to zachowanie mieszkańców Nazaretu, krajanów, sąsiadów Jezusa. Z jednej strony uznają Jego mądrość, taką, której nie widzieli u nikogo innego. Uznają Jego wyjątkowość, też słyszeli i dostrzegają Jego cuda, sprawy, które tak naturalnie nie powinny się wydarzyć. Można powiedzieć, doceniają to, co jest w Nim boskie i w taki sposób pozytywnie zdziwiają się, zdumiewają się Nim. I mija chwila, kiedy przechodzą do dostrzeżenia Jego słabości. Czy to nie było słabością Jezusa, ale oni tak uważali. To, że przecież znamy Jego rodzinę. Są takim nikim wyjątkowym. Znamy mamę, znamy kuzynów, znamy kuzynki i się tak za bardzo nie wybijają na tle innych. Zwykli ludzie, tak jak my. Uznanie tego z jednej strony, co wyjątkowe w Chrystusie i zestawienie z tym, co według nich słabe, sprawiało, że powątpiewali, że zwątpili w Niego. Tam jest użyte greckie słowo skandalizo, od skandalon, co oznacza zastawioną pułapkę, a dokładnie tę część, która uruchamiała potrzask.
Skandalem nie jest to, że Jezus pochodzi ze zwykłej rodziny. Skandalem jest to, że dla ludzi z jego wioski taka zwykła rodzina przekreślała całą sprawę. Że oni byli w stanie przekreślić tę mądrość, te cuda, tę wyjątkowość, którą dostrzegali. I to była pułapka, w którą sami siebie wprowadzili. A przez wprowadzenie w tę pułapkę też nie byli w stanie doświadczyć boskości Chrystusa, bo po prostu tego nie chcieli, bo mieli serca zamknięte. Drugie czytanie to czytanie z listu świętego Pawła. Pawła często kojarzymy jako tego, który od momentu nawrócenia zrobił kawał naprawdę dobrej roboty. Bo założył wiele wspólnot chrześcijańskich, tymi wspólnotami się zajmował, pomagał im wzrastać. Odbył też wiele podróży i można by powiedzieć, że pół świata albo nawet cały świat zwiedził, żeby mówić o Chrystusie. W końcu też oddał swoje życie za wiarę w Chrystusa. Powiedzielibyśmy mocny zawodnik. I ten mocny zawodnik dzisiaj paradoksalnie mówi nam o swojej słabości, o tak zwanym ościeniu. A oścień był rodzajem narzędzia w postaci ostrych widełek służących do nakłuwania łowionych ryb. Kiedy święty Paweł odnosi ten oścień do siebie, to chodzi mu o to, że coś w jego życiu jego tak kuje, że coś mu zadaje ciągły ból. Są domysły, że to mogło chodzić, skoro oścień dla ciała, o jakieś bardzo silne migreny, może jakąś inną chorobę. Nie jest to tak do końca istotne. Ale to, że ma ten oścień, to, że ma tę słabość, wcale nie zamazuje, nie zmazuje tego i nie kasuje tego, jakim człowiekiem on jest, co zrobił. A może dlatego tyle zrobił i może dlatego taki był, że miał tę słabość, że ona mu pomogła wzrastać. Bo pytanie, kto z nas nie ma słabości? No to zadaję to pytanie. Kto z nas nie ma słabości? Wysoko ręka do góry. Ktoś tam się drapie po nosie, ale to nie jest wysoko uniesiona ręka. No bo każdy z nas je ma i jesteśmy tego dobrze świadomi. I pewnie każdy z nas, siostro, bracie, masz taką słabość dominującą. Taką słabość, która nie jest sama w sobie grzechem, ale która do grzechu prowadzić może. Może to być na przykład impulsywność, że bardzo szybko jakoś wybuchasz, reagujesz, później dopiero myślisz. Może to jakaś mała otwartość na innych. Chcesz mieć dobre relacje z innymi, ale trudno ci podejść do człowieka i go zagadać. Może to jest częste złe samopoczucie. Wstajesz rano i już czujesz, że po prostu wszystko cię boli, czyli będzie trudniej. Albo to, że Starasz się wszystko zrozumieć. No i w odniesieniu do wiary też chcesz zrozumieć wszystko. No a z wiarą jest tak, że pewne rzeczy rozumiemy, pewnych rzeczy niestety póki co rozumem nie pojmiemy. No i mam tak, choć chciałbym nie mieć. A to, że chciałbym nie mieć tej słabości, to nie zmienia tego, że dalej tak mam. Jak się zastanawiałem, jaka jest taka moja główna słabość, to tak stwierdziłem, że to chyba jest taka wątpliwość, że sobie poradzę. Mam jakieś zadanie do zrealizowania, no i, i już od razu idzie taka wątpliwość, że ja nie wiem, czy dam radę. Z takim różnym nasileniem. Chcę tego nie mieć, ale to mam z jakiejś przyczyny i nie bardzo jestem w stanie tego zmienić, że to mam. I kolejne poradzenie sobie z tą słabością nie bardzo zmienia to, że, że ona po prostu dalej jest. U świętego Pawła w Słowie Bożym słyszymy, że Bóg przychodzi z pomocą. Nie taką pomocą, że zabierze słabość i już tyle, tylko przychodzi z pomocą w tej słabości. Mówi, wystarczy ci mojej łaski, wystarczy ci mojej pomocy. Dasz radę ze mną przejść nad swoją słabością. I tak też to widzę w swoim życiu, że ciągle tak to samo. Trzeba coś zrobić, no to zaczynam od tego, że tak wątpię, że dam radę, że się trochę boję. Często przypominają mi się te słowa, właśnie wystarczy ci mojej łaski. Zresztą też wybrałem je jako swoje hasło prymicyjne, bo są mi bliskie. A więc to zapewnienie Boga. Jak temu zaufam, to widzę, że Pan Bóg też mnie poprowadzi w tym, żeby to, co mam zrobić, zrobić dobrze. I faktycznie czasem o tym usłyszę od kogoś, ktoś pochwali, ktoś podziękuje. Wychodzi dobrze, a może nawet, często to tak widzę, że wychodzi dużo lepiej, niż gdybym od razu wiedział, jak to mam zrobić. Jakby Pan Bóg mi tę słabość zabrał, to myślę, że łatwo by było wpaść w pychę i mówić sobie, no wszystko super mi idzie, wszystko wychodzi mi idealnie. Te widełki, ten oścień, ta słabość, ona tak kuje, ale jest dla mnie dobra. I więcej dobra z tymi widełkami, z tym ościeniem, niż tego dobra by było bez tej słabości. Zaprasza nas dzisiaj Pan Bóg do tego, żeby zgodzić się na swoją słabość, że mam słabości. No bo jesteśmy ludźmi, to jest taki dobry objaw człowieczeństwa, że, że mamy słabości i Pan Bóg nas z nimi przyjmuje. I to nie jest skandalem, że jesteśmy słabi. Skandalem będzie, jeśli się załamiesz, jeśli przekreślisz wszystko, jeśli tak bardzo skoncentrujesz się na tej swojej słabości, bo ona wtedy będzie cię prowadzić do grzechu. Wpadniesz w pułapkę. Ale jeśli będziesz w tę przestrzeń swojej słabości wpuszczać Boga z Jego łaską, z Jego pomocą, to będziesz z tą słabością mocniejszy, niż byś był, niż byś była bez tej słabości. Bo będzie cię zachęcała do tego, żeby wpuścić Go tam nie tylko raz, ale za każdym razem.
Trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz mi powiedział: wystarczy Ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Panie Boże, proszę Cię, żebyś wszędzie tam, gdzie są moje słabości, przyszedł ze swoją łaską i daj mi też dostrzec, że wtedy, kiedy współpracuję z Twoją łaską, to wszystko wychodzi dużo lepiej niż wtedy, gdybym nie miał żadnej słabości. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.